Kosmiczny pojazd słychać już chyba z kilometra. To taką pustą drogą. Jeszcze nie widać, a już słychać. Pojazd naddźwiękowy.
Dzisiaj po raz pierwszy od wakacji będziemy mieli znowu okazję przejechać się Starem sześćset sześćdziesiąt. Będzie to taka dłuższa przejażdżka i bardziej wykorzystująca albo <laughs> sprawdzająca walory terenowe tego pojazdu, ponieważ nasz kolega Piotrek zaraził się po prostu starozą i kupił sobie drugą pszczółkę. Mało kto odpuściłby sobie możliwość przejechania się starą, poczciwą polską myślą techniczną i to jeszcze w terenie górzystym, gdzie podjazdy są strome i cały czas się trzeba wspinać tym samochodem.
To ja zauważam parę spraw. Pierwsze takie, że jak jestem wysoki, to mam za niskie oparcie i mi się wrzyna w plecy przy dłuższej... Znaczy prze, przypuszczam, że przy dłuższej jeździe by było hardcore. Ty, ale patrz, nawet to działa. Spryskiwacz. Nawet coś tam jest.
No.
<laughs> Ktoś to tym psikał. I śmierdzi strasznie. Coś jest nieszczelnie, że tu spaliny wpadają do kabiny. Ale poza tym nawet jest ciepło, bo jak się jechało, to od silnika fajnie grzało, więc pod tym względem spoko, <laughs> chociaż w lato przy trzydziestu stopniach to musiało być grubo.
No. No przecież...
Ale z drugiej strony zaś otwierasz to wszystko dookoła i wtedy jest spoko, nie?
No, jedziesz. To auto jest tak ciche, że naprawdę <laughs> można się było dyskretnie nim podkraść gdzieś.
Aha, no opowiedz jeszcze o tym mapowniku.
Tutaj mamy mapnik, którym się elegancko podświetlało mapę w nocy jadąc. Yy, I to jest chyba jedyne światło w szoferce, jakie nam yy, dawała.
Oferował start.
O, i on sobie tutaj można było podświetlić elegancko mapę, czy tam nie wiem.
Jak tam wkładałeś ręce i naciskałeś, to wyglądało tak, jakbyś liczył, że tam woda zacznie lecieć, no.
No. Tu? No, taki kręg.
Naciśnij, może będzie się lało.
Nie.
Ty patrz, coś się, coś się dzieje.
Coś się dzieje. Co?
<laughs> Spryskiwacz. Piotrek, ja mogę coś powiedzieć?
Nie.
Takiego przykrego?
No.
Dlaczego cały czas mówisz w formie przeszłej? Przecież te auta są, były i będą. Jeszcze ze sto lat.
No w sumie patrząc na wyposażenie naszej armii, to co roku jeżdżą na ćwiczenia, na poligon wyjeżdżają pociągiem te pszczółki. Ja bym to nazwał muzealna jednostka R P i batalion, <laughs> batalion archaiczny, który ma na wyposażeniu właśnie pszczółki, ma Ziła sto pięćdziesiąt siedem, jednego Kraza chyba, jakieś tam fajnie, zawsze co roku ktoś wrzuca na Facebooka zdjęcia, jak ta jednostka wyjeżdża na ćwiczenia na poligon i wiozą te wszystkie pojazdy pociągiem. Więc trzeba go będzie sprawdzić na pewno przed, przed ruszeniem, czy on ma w ogóle olej, czy tam jest płyn w chłodnicy albo woda, czy po prostu będzie się nim dało, czy hamulce są.
Procedura startu.
Czekaj, najpierw procedura.
Najpierw pokręcić jakąś tam przypadkową, randomową śrubką przy oknie.
Checklista. To się liczy.
To jest ssanie, tak?
Tak. Mechaniczne.
Dobra, lekka klima zawsze jest wskazana, nie?
Lekka klima.
Dobra.
A więc procedura startu, próba dwa.
Nie pamiętam, gdzie tu było ssanie. Dobra. Już łapię. Pali wyśmienicie. Powiedziałem to w porę. Tutaj, tutaj trochę jak pilot w samolocie. Cięgła, wolanty. To wszystko tak tempo chodzi. To jest coś pięknego.
Piotrek, zostaw go może na razie na ssaniu, niech on chwilę się troszkę podgrzeje.
Ma to w sobie dreszczyk emocji troszkę, ponieważ ten samochód przez ostatnie parędziesiąt lat najprawdopodobniej stał. On został teraz odpalony i wjechał na lawetę, sam z niej zjechał, ale nikt nim przebiegu, podejrzewam, większego niż jakieś sto metrów nie zrobił w ostatnich paru dziesięciu latach, więc jazda tym samochodem to jest jedna wielka niewiadoma, zwłaszcza że jedziemy stromo pod górę. Jeszcze tylko z ciekawości sprawdzę płyn hamulcowy. I tak nie wzięliśmy ze sobą, ale zawsze lepiej sprawdzić. Tu mamy zbiorniczek płynu obok yy, odstojnika paliwowego. Jest jedna trzecia zbiorniczka. <clears throat> Jedziemy?
Nie wiem, co to oznacza.
Że coś jest. A chyba nie mam.
Czyli jest go mało.
No trochę mało. Mhm. To nie. Dobra, jedziemy, tak ja się nie będę spotykał. Nie ma czasu, trzeba jechać. Prze... Zrobimy rundkę po placu, jak hamuje, to będziemy jechać. Tak sobie chodzimy, patrzymy, jak to jest zamocowane <laughs> i, i zacząłem mieć pewne obawy co do wyjazdu tym autem w góry, <clears throat> bo cała ta zabudowa, yy, która na nim siedzi, ten szpital polowy, ta sala operacyjna, się trzyma na tym oto jednym pasie <laughs> do ramy na krótko.
Także trzymajcie kciuki, żeby to się udało. Ale kicha se jeszcze.
Przylewa go coś, bo on, on się nie wkręca na obroty.
Jak widać po drodze Star kichał i prychał. <laughs> Ale taki urok zastanego samochodu. Wyjazd tym samochodem na Klimczok był nie lada wyzwaniem, ponieważ ten samochód po prostu bardzo ciężko współpracował. Przez ten długi postój ten samochód był o wiele bardziej toporny i oporny niż jest zazwyczaj, a zazwyczaj i tak już nie należy do najłatwiejszych w prowadzeniu.
Konrad dzisiaj zadał bardzo dobre pytanie. Dlaczego, znaczy się zastanawiał się, dlaczego Piotrek nam dał to auto tak do takiego, powiedzmy, swobodnego użytku, żebyśmy tym autem tu wyjechali. Ja rozumiem, dlaczego on już nam to dał. To jest strata czasu raz, dwa paliwa, a trzy... Czy można z tego czerpać przyjemność? <laughs> No, no może przez pierwsze trzysta metrów, a potem jak jedziesz i tak, dwójka za słaba, jest, widzisz taki podjazd, skrzynia biegów działa tak, że nie, nie ma opcji zredukować tak na szybko. I potem jeszcze rusz. Ale już widziałem jedną super sprawę, że jestem w stanie prawą nogą jednocześnie dodawać piętą gazu, a palcami trzymać hamulec, bo bez gazu pod górkę nie ma opcji ruszyć.
I hamulec trzymać, tak. Coś.
To co tu się dzieje w takim razie na długiej skrzyni?
A czy ten silnik jest też niewystrojony?
Właśnie tak mi się wydaje, bo przy niskich obrotach go chyba przylewa. Jak gdzieś, no ze dwa, trzy razy tak, tak buchno.
No, a kichał ci, prychał? Buchnął tak fajnie, podbije maskę.
No. Jeszcze ten, w środku jest tak zaczadzone, że... Ale jest ciepło, bo od silnika zdaje się się nagrzewa.
No, ja myślę, że na tą blachę to byś mógł jajecznicę położyć.
<laughs> Ale okno trzeba uchylić, znaczy drzwi z drugiej strony, bo gdzie się udusić w tych spalinach.
No bo to auto dosłownie jest czadowe.
Czadowe, dokładnie.
Jarek powiedział, że tutaj yy, nie rozumie, rozumie, dlaczego nam Piotrek dał, że tutaj nie ma przyjemności. Właśnie jest ta przyjemność. Przyjemność jest wtedy, kiedy jedziesz tym samochodem przez pół godziny, a potem się zmieniasz z Jarkiem za kółkiem i siadasz do Discovery. Jest cisza, spokój, komfort, wygoda.
W środku jakieś siedemdziesiąt lat.
<laughs> Przez kogo z epoki kamienia łupanego do, nie wiem, do Commodory już i do Amiki.
Do karbonu.
<laughs> Tak.
Okazuje się, że to jest takie, to nie jest tak sobie po prostu jedziemy dalej. <laughs> Tylko Star zaczął kaprysić. Ma humorek i na razie Piotrek walczy, próbuje go odpalić, a coś, coś go, coś nie chce. O, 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 o! Porządny sprzęt! On po prostu nie chciał w tym momencie zapalić. Podoba mu się tu. Spodoba się na górze. Ruszył? Ruszył. Dobra.
Stara sześćset sześćdziesiąt można śmiało porównać do takiego rozrzutnika testosteronu, <laughs> bo jest stuprocentowo męski, jest uparty jak taki chłop. Jak się zaprze, to się zaprze, jak się mu chce, no to będzie robił, będzie współpracował, jak się mu nie będzie chciało, to stanie i koniec. Taki konkretny sprzęt. Trzeba mieć dużo siły, żeby móc z nim stanąć w szrankach i podjąć <laughs> rękawice, żeby nim jechać, ale jest to naprawdę fajne przeżycie i jeżeli ktoś ma możliwość, to nie słuchajcie Jarka, tylko siadajcie za kierownicę Stara i jedźcie się przejechać, zobaczcie, jak to jest walczyć z motoryzacją.
Ktoś może zapytać, jakie są wrażenia jazdy? To ja wam powiem, że się zastanawiam, czy w ogóle będzie mnie słychać na tym filmie. Bo jest po prostu coś pięknego. Ale idzie, nieprzeciętnie. tysiąc trzysta metrów na gotowa noga.
Finalnie bez większych komplikacji udało się nam wyjechać na górę,
Solidna maszyna. Kawał sprzętu.
ale to nie był koniec naszej przygody, bo jeszcze musieliśmy rozłożyć salę operacyjną na górze, która wydawałoby się powinna rozłożyć się szybko, <laughs> nam jednak zajęła trochę więcej czasu niż przewidywaliśmy.
Udało się nam wyjechać do góry, poszło w miarę sprawnie, trochę się nam krztusił i dławił po drodze, ale wyszedł na dwójeczce większość trasy. No i teraz y, trudniejsze zadanie niż jazda, bo mamy zamiar rozłożyć salę operacyjną, która się znajduje właśnie na podwoziu tego samochodu.
Znaczy słuchajcie, przede wszystkim to, że ta sala nie była używana.
Taka jest informacja, ona nie jest y, tyle nowa, co jest, y, w sensie y, była tylko na ćwiczeniach jakby, nie?
Ona jest nowa. Mhm.
Nigdy tu nie było przeprowadzenia operacji, jakoś trochę by mnie to chyba mimo wszystko
Nikt tu nie,
Nie umarł?
odrażało.
nikt tu nie umarł.
A.
Nikt tu nie umarł i nikt tu y, nie czuł bólu. I tak zostanie. <laughs>
Czyli to będzie sala?
Te ściany pójdą na jakiś inny kolor, żeby się to nie kojarzyło z salą operacyjną. A poza tym to wszystko jest sklejka.
No. Czyli to, jest, to będzie...
Tu są okucia z, z jakiejś nierdzewki.
Mhm.
No i sklejka, tak samo na suficie, więc to wszystko śmiało można pomalować nawet jakąś zwykłą farbą renowacyjną. To będzie całkiem przyjemnie sobie usiąść.
Mhm. Ja jestem bardzo zaskoczony tym, ile tu jest miejsca, pomimo tego, że to tutaj trzeba rozłożyć na boki, bo...
Generalnie tu jest tyle miejsca, ile w tamtej pszczole w warsztacie, przed, bez rozkładania jakby, nie?
Tak. Mhm.
Może stoły by tu nie weszły.
Znaczy tutaj, no chodzi o to, że
Jakieś trzydzieści centymetrów te ściany, które są później...
miejsce tych ławek, tych stołów warsztatowych zajmują teraz te ściany.
Te ścianki boczne, tak.
Ja byłem przekonany, że to tu będzie po prostu ściśnięte wszystko i tu się nie będzie dało wejść, a tutaj widzę, że spokojnie tutaj jeszcze można tych
Do zera.
Ze trzy, ze trzy to pewno włożyć, nie?
pacjentów jak się... No, jak się, jak się szybko poskłada i trzeba zwijać z placu boju, no to kładziemy ich na ten i jazda.
Znaczy tutaj... Tutaj były wrzucone jeszcze te drabiny, bo jest drabina do niego.
Mhm. O.
Z jednej i z drugiej strony, bo generalnie to można wszystko jakby zdjąć z samochodu i jest na przestrzał drzwi, bo to też są drzwi.
Mhm. Aha.
Więc yy, tak, a potem yy, to też może być drzwiami, więc można sobie zrobić balkon.
Nieźle. Mhm.
Także to jest mieszkanie trzydziestosześciometrowe z balkonem i widokiem na morze.
Tak.
Może przeżyjemy, może nie.
Może się nam uda to rozłożyć.
Czyli jak to jest?
No i się zaczęło. Najpierw rozstawiliśmy podłogi i sufity, a potem zaczęliśmy się brać za boczne ściany. I tu pojawił się problem, bo musieliśmy wypoziomować samochód. Tak trochę z jednej, trochę z drugiej, podkładanie, kombinacje. No ale finalnie się udało i postawiliśmy wszystkie ściany. E, skompletowaliśmy to i efekt był naprawdę bardzo, bardzo fajny. Operacja się udała. Star wywieziony, rozłożony. Także nie pozostaje nic innego jak przekazać go w ręce Piotrka. Fenomenalna jest po prostu ta zabudowa i to rozłożenie tego, jeżeli to jest w pełni sprawne <clears throat> i funkcjonalne, to jest to naprawdę świetna sprawa. Jeżeli ktoś lubi wyjechać sobie na dłuższy kemping, to to auto spełni po prostu wszystkie oczekiwania, bo miejsca w środku jest tyle, że można mieszkać w dwie rodziny. <laughs>
I troszkę za blisko jest sprzęgło hamulca. W sensie mógłby być gdzieś bardziej... Znaczy no wiesz, no to są takie, czepiam się, nie? Ale poza tym skrzynia chodzi z merę, spoko.
Trzeba podwójne wysprzęglenie i przegazówy przy redukcjach, ale, ale jest okej.
No. Aha, jak jechałem, sprawdzałem, czy klakson działa, ale stwierdziłem, że klakson tu jest trochę zbyteczny, bo jak, jak ty jechałeś i ja podjeżdżałem trochę wyżej, to ja cię słyszałem już tak z kilometra.
Nie działa. No. Co ty gadasz?
No, tak, tak.
On tak.
Znaczy, yy, także wiesz, no to klakson,
I jeszcze te strzały w kolektor. Pum, pum. <laughs>
To na co dzień dobre auto, tak do, na dojazd do pracy.
no, na, na zakupy.
Daily jest spoko.
Jako daily spoko. I wiesz co, zawsze mnie w tych autach yy, ten, tak wzrusza, jak widzę wszędzie napis Made in Poland.
Mm. No. O.
To jest takie już teraz rzadko spotykane.
No. Czekaj, wbijam się tam do ciebie. O.
To jest hebel?
Nie. To miałeś zmianę oświetlenia na... Yy, bo one jeździły, mogły jeździć, bo się śmialiście, że te lampy z przodu to, że takie garki na grochówkę, a tam się montowało notki, czyli te ściemniacze lamp, że ci zostawiał taki wąski pasek, sobie przełączałeś, mogłeś zrobić pełne zaciemnienie samochodu.
Sorry. Aha, taktyczny?